Widzowie, jeszcze nam się udało posiedzieć przed domem, się pobawić, bo konik właśnie bawił się na placu zabaw przed domem. Huśtał się na huśtawce, zjeżdżał na zjeżdżalni, no i się świetnie bawił. No i teraz będzie jadł kolację i pójdzie spać. No to dobra. Musimy go z transportera wyciągnąć, bo właśnie całkiem niedawno przyjechaliśmy, jeszcze byliśmy na spacerku. No i teraz muszę konika wyciągnąć z transportera. Byliśmy przed domem. Proszę, możesz wyjść. Ach, w końcu mogę wyjść. No daj łapkę, już cię wyciągnę. No i teraz próbuj wyjść. O, o, udało mi się. Już jestem. No i transporter możemy tym razem tutaj położyć. <coughs> Albo go na parapecie położymy, żeby się nie zgubił. Zawsze go trzymam na parapecie. No to ci już robię kolację i idziesz spać. Położysz się. No. Dobrze. Kolacyjka zrobiona. No i to nagramy, jak jesz. Dobra, i teraz to nagramy, jak koń je kolację.